Cześć, z tej strony Przemek, prowadzę kanał Rasy Staropolskie. Dzisiaj odwiedzamy amatorską hodowlę danieli, koników i drobiu ozdobnego. Zapraszam na film. Jesteśmy u Kamila Lesiczki, który razem ze swoimi córkami Emilą i Gabrielą oprowadzą mnie po swoim zwierzyńcu. A to same koguty.
Tak, tu mam koguciki.
Ale kolory to każdy inny widzę.
Tak.
Nie biją się przez tą siatkę?
No nie.
Dają radę, tak?
Dają radę.
To jest jaka barwa?
Pszeniczny, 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 tak, kogutek, no.
Pszeniczny.
Mhm.
I to całe towarzystwo jest z trzech?
Ten jeszcze, ten wyżej tak samo.
Aha.
No i ten tutaj. Mhm.
Dobra. I to jest kogut rozpłodowy ten?
Ten duży, tak, no. W sumie to ten i tamten drugi, nie? Tak.
Ale on się pierzy teraz, nie?
Tak.
No, bo to nie...
W trakcie pierzenia. Ogólnie są w trakcie pierzenia, nie?
Tak.
Mm. No i tutaj no to młodzieży jest, nie?
A jemu się ogon podniesie temu drugiemu, jak myślisz? Czy to już nie, czy to już będzie?
Tak. Myślę, że tak, wiesz, bo...
Bo ten jest fajny, ten co tam idzie. O, ten mi się to... O, ta kurka fajna nawet. Ten kogucik też fajniejszy.
I tam jeszcze w rogu są tak samo.
Od brach przechodzimy do koników polskich. Ale to w dwie jeździcie na koniach?
Nie, Emilia się boi, ja jeszcze.
Aha.
Ja.
A ile teraz koników masz?
Jedno, tylko tiarę mam.
Ona wczoraj była na...
Na takim,
Próbie dzielności, tak?
Klubie Dzielności.
tak, próbie dzielności.
Trzecie miejsce dostała.
Czyli to jest dość duży sukces, tak?
Tak.
No to ja z 13 koni trzecie miejsce.
Trzecie miejsce. Macie trzy konie, tak?
Tak.
Jakie?
Tiarę. Te i tak.
Nawitę i róże.
Gdzie one są? Idziemy do nich, tak?
Róża to jest koń polski, zimnokrwisty perszeron.
Aha. A dlaczego akurat na koniku polskim jeździcie?
Bo nie wiem, bo mi się łatwiej wchodzi, a w ogóle róży i na to się trochę boję. A tiara była na szkoleniu pod siodło i pod bryczkę.
No i dalej, Tiarka, chodź.
I już młoda Amazonka jest na grzbiecie konia. Przejedziemy się teraz na wybieg Danieli. A dlaczego zacząłeś konie hodować?
Może tak przez kolegę Mateusza. On mnie tak namówił na konie. No i słusznie w sumie.
Sama też już próbujesz jeździć?
No, już się coś uczył taty.
A tutaj macie trzy byczki. Ten biały był, to ten stary?
Tak, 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 no. Stary.
On, jakiej to była barwa? Przypomnisz mi?
Porcelana.
Porcelana. I tu jest reszta.
No już powoli, wiesz, zaczynają dołki kopać.
Czyli bekowisko.
Tak.
Bo tu jest reszta.
Każdy byk.
To są porcelany te z przodu?
Tak, tak, łańki. A tu młoda.
Ale dużo ich teraz masz.
Młoda jest tego roczna i z tamtego roku. Ostatnio 2 tygodnie co deszcz zaczął padać przez 2 dni, a tak to zero opadu. Tutaj już pierwszy dołek wykopany.
Czekaj. Ale co one robią dołek taki i oddakają mocz tam?
Tak, i oddają mocz do niego, tak, i zwabiają łanie w ten sposób. I każdy, że tak powiem, byk pilnuje tego dołka. Tam mamy następny.
Aha, rzeczywiście.
Następny i następny.
Ale to z tego samego samca czy innego?
Nie, to już jest inny.
Aha. Grupy?
Każdy dołek się różni, nie? Ale...
Ale podzielą się na grupy? Znaczy na swoje rewirki?
Tak, tak. O, dokładnie. I każdy pilnuje tego dołka i część...
A łania jak się nazywa u nich?
Łania?
To jest łania?
Łania, tak.
To ona chodzi od jednego do drugiego, czy wybiera jednego?
No przeważnie jak już wybierze sobie partnera, no to z nim przebywa, tak.
Z nim już. A tutaj masz Emu. O, skąd je masz?
Tak. A przywiozłem je z Katowic, to jest para, nie?
Zniosły jajo?
Jeszcze nie. Dopiero na przyszły rok będą niosły.
Nazywają się Edziu i Maja.
Edziu i Maja. Który z który wiecie?
Ciekawe ptaki.
Edziu?
To jest samica akurat.
Ta pierwsza?
Tak, tam jest samica. I jak Gabi.
Fajnie.
Fajnie, na koniku polskim się jedzie.
No.
Na róży chyba lepiej, nie? Bo jest większa.
No, tak wysoko jest fajnie.
A Róża to jest jeszcze jeden koń wasz i my do niego za chwilę pójdziemy, nie?
Tak.
Tak, koń zimnokrwisty
Tak.
Tak.
perszeron.
Zaraz zobaczymy muflony. One uciekną, czy wiaderko będzie trzeba? A jest, widzę. Wtedy był tylko samiec, tak?
Tak, tak, tak. No jest. Jest i owieczka.
A jest, leci za nim. U was muflony są w lasach? Nie, nie ma, nie?
Nie, nie ma. Nie.
Są Daniele.
Powoli Gabi zmierza w stronę stajni. Za chwilę rozsiodłamy klacz.
No. Chodź Gabi, przyniesie wiaderko pszenicy dla Danieli. Bo one się boją i konia. Stój grzecznie.
Boją się koni?
O, tak.
Respekt mają.
Taki respekt. Dokładnie.
A ty jeździsz konno?
Czasami też.
Klacz wchodzi do swojego boksu. Wiaderko z przynętą już jest. Żeby zwrócić uwagę zwierząt na wiaderko, należy pouderzać w nie. Ten dźwięk mówi im, mam coś pysznego dla was, chodźcie, nie bójcie się. I one od razu reagują. Ale poroże już mają gotowe, nie?
Tak.
Chmara Danieli przybywa.
Wytarta.
Kuba, dominujący byk, odgania inne. Oj, to już chyba niebawem to bekowisko.
Się zacznie, byk już odgania, tak.
Ile z łani teraz?
Łani jest 10.
10 łani i 4 byki to się nazywa.
Tak. 4 byki i 2 muflony.
Nagle wszędzie dookoła nas są Daniele.
I tutaj też.
Ta jest taka prowadząca łania.
To jest ta stara do tego byka, nie?
Tak, tak.
Ona wtedy jaśniejsza była, teraz przyciemniała trochę na jesień, co?
Mhm.
A te młode tak piszą tak i?
Tak, bo nawołują się, dokładnie.
A tam są jeszcze trzy młode.
Prowadzi je naokoło.
Czyli oddzielnie są każde, tak?
Te oddzielnie młode, tak, biorę.
Nie da rady było.
Nie, jeszcze sobie chodzą, ale dopóki jeszcze tak walki się nie zaczynają, to wszystkie razem chodzą, ale tak to są osobno.
I tu masz stawik. Wchodzimy na pomost, na którego końcu jest altanka. Świetne miejsce do obserwowania zwierząt. Daniel zwyczajny to gatunek ssaka z rodziny jeleniowatych. Pochodzi on z Azji Mniejszej. Sprowadzony został najpierw do Francji, a następnie zajął obszary wzdłuż Morza Śródziemnomorskiego. Powszechny w wielu krajach, również w Polsce. Zaczyna padać deszcz, więc udajemy się do kurników. Rozwiązania techniczne w nich zastosowane bardzo mi się podobają. Zobaczcie sami.
No, późno mi przyszły te obrączki.
Ale masz tutaj czysto. Czyli tu są baltamki.
Mhm. A tu właśnie ta biała kurka, nie? Z kuropatwianym genem się trafiła.
Może coś tam miesza, żeby...
No chyba tak, mi się wydaje.
I teraz wchodzimy na górę. A zmiana obsady widzę. Co tu masz teraz? Pokazuj.
Sułtany?
No dobra.
To akurat...
I one są tutaj, żeby lepiej im to po prostu służy, tak? Oni chorują od tego wiatru, jak pamiętam, że mówiłeś. Ale masz bardzo ładne te sułtany.
Dokładnie, tak. I to są akurat moje młode koguty.
One widzą? Ale widzą?
Widzą, ale wiesz co, przycinam, ale wnet będzie wystawa nasza podkarpacka i już nie przycinam, nie? No bo...
Ale powiem Ci, że musi być troszkę, sędzia jak zobaczy, musi widzieć ten ptak, nie? Sędzia powinien spojrzeć na sód i zobaczyć oczy. Masz wentylację tutaj?
Tak, tak, pomieszczenia ogólnie całego.
Tak. Żeby to wszystko mogło oddychać. Na górze?
Dodatkowa idzie na samą górę, na dach.
A, i tutaj się niosą.
To już tak. Koszamo białe, tak. No. Ale jest budowy ładnej też już.
Rozumiem. Te dwie kurki jak niosą się coś w tym roku?
Tak, tak. Zaczęły właśnie.
A teraz?
Tylko u koszamo jest tak dziwnie, bo zniosą 3 jajka, za tydzień znowu 3 i jest ciężko, ciężko tak uzbierać.
I koniec. Większą liczbę, nie?
Większą ilość, dokładnie. No i tutaj są sułtany też.
Ale to czego masz najwięcej? Bo widzę, że sułtany ci służą, ty lubisz je.
Lubię je, tak, no.
Teraz wystawę gdzie macie?
W Jarosławiu. Tak, tak.
Wystawiasz tam swoje. Co będziesz wystawiał?
Sułtany, koszamo, bantamki też, no.
Wszystko co?
A tu mam też pszeniczne. Koszamo.
Biało-pszeniczna tam jest.
Tak, właśnie widzę, że te pszeniczne to jest ta jedna kurka w rogu najbardziej, nie?
Tak, no a tutaj.
A tu masz kaczki, widzę, dwa bieguski.
Tak, biegusy.
A to kaczka była w zeszłym roku? Czy kaczor?
Tak.
Kaczka. I kaczora kupiłeś w kolorze. Gdzie znalazłeś?
Tak. No udało mi się od jakiegoś gościa z Niemiec kupić.
Dobra, to zaraz zajrzymy. Czego masz czarnego koguta z kurami? Nie zbierasz jajek tam?
Zbieram właśnie, no. Tak.
A to ma być tak, tak?
Tak, no. To też się pierzą. Ale...
Powiem ci, jestem pod wrażeniem.
Bo to są starsze.
Powiedz mi, dlaczego je trzymasz tutaj? One nie wychodzą na dwór, bo?
No bo ze względu na wiatr.
Im szkodzi wiatr, jak mówiłeś.
Wiatr im szkodzi, tak. Sułtanom bardzo szkodzi wiatr. Przeciągi. Idźcie, idźcie.
No, teraz one przed deszczem się pochowały i się po złą postawę mają.
Wykluły się nam, jest ich aż 11, małe bantamki.
Te? A, i z mamą chodzą. Ale wy macie tutaj 300. A tu obok co jest?
Tutaj są koszamo, a tutaj jest oddzielone, dlatego, bo jeszcze jest pokaz z 9 bantamkami, tylko że ma już kurczątka. Cały czas mają lampy i zawsze każdy wieczór się wygrzewają.
Tak. Przez deszcz musieliśmy zakończyć dalsze kręcenie, a to są już zdjęcia z drugiego dnia, kiedy już była piękna pogoda. Przed nami 16-miesięczna klacz.
Hej, duża. Hej. Chodź.
Znasz jej rodowód?
Mam, no. Chodź.
I ona ma 16 miesięcy, ty ją kupiłeś?
Chodź. Tak, od Krzysztofa Jączyka z Ostrowca Lubelskiego.
Ty teraz zaczniesz hodowlę koni zimnokrwistych?
Myślę tak.
A powiedz mi, ona będzie siwa?
Właśnie tak. Ogier był kary, matka ciemnogniada i nie wiem, właśnie taka jest jakby coś deresz.
Jakiś dziadek albo deresz, albo coś.
No, jest dość spokojna.
Bo to z PKZ?
Tak.
I ty chcesz jeszcze jednego PKZ kupić, tak? Czy tam Ardena?
No tak właśnie myślę.
A to one razem nie chodzą, czy chodzą?
No chodzą na pastwisku, ale wolę lepiej tu ich nie puszczać, bo...
I tu masz jeszcze dwa koniki, tak?
Tak, z hodowli Mateusza Dąbka.
Klacza, tak, bo ją klacza.
Klacz Tiara.
Ją wczoraj widzieliśmy, to ona?
Tak. No. Chodź, Tiara.
A na giery do nich to gdzie jeździsz? Do Mateusza czy gdzie?
Do Mateusza Dąbka, tak.
On ma 3 czy 4?
Ma 3 czy 4. Zejdź mi z nogi.
Tak, to tam jak krew zawsze się znajdzie.
Tak. Ona akurat jest po torcie, nie?
Ta jest po torcie? Tort ładny.
Znaczy, Nawi jest po torcie, ta jest
Nawi? Ja pamiętam od niego. W stadzie chodziła u niego.
po wiście.
Wiście, wista.
I targa matkę. Chodź, wypuścimy Nawi.
Chodzi.
Chodź.
Dwie będą chodzić?
No, lepiej może nie.
Dobra, dobra.
Nie.
I ta jest po torcie, tak?
Tak, ta jest po torcie.
Ale to każda ma kantar ze swoim tym imieniem.
Tak.
Tak.
Elegancko. Zamawiałeś to, tak?
Tak, no.
Ona najmłodsza, co?
Tak, no. No. Zaprezentuj się. Będziesz mnie zaraz oblizywał.
O nie, duża jest najmłodsza.
Która?
Róża.
Aha, bo ona ma 1,5 roku, to już ona największa.
Tak.
A Tiara jest od niej starsza.
Tak, z róża.
Róża.
No, co?
Ale mamy ładne słońce, jak wczoraj padało, to dzisiaj świeci.
Dzisiaj pięknie, tak. Nawi.
Jeździcie dziewczyny na... Ej, trzymaj, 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 zębami idzie.
Ej, ej, chodź tutaj, nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Zęby, zęby, zęby. Ej, ej.
Stój, stój, stój. No co? Ty.
To raczej ten, schowaj sobie, a mi wypuść tą drugą.
Wiem, że pierwszy raz takie coś w ogóle.
Na tych moich wyjazdach zawsze coś ciekawego się wydarzy. <laughs> To już drugi raz, jak mnie koń zaatakował. Teraz to ja chcę do tych małych jelenków iść.
Wiesz, ona taka sama była.
Wielkości czy kształcie?
Przemku, jeśli chodzi o stopień grzeczności.
Hmm?
Zero szacunku do człowieka. <laughs> No teraz już jest grzeczna.
No ona tu ma naturalne środowisko.
Tak.
Jeszcze te Daniele.
Wiesz, one też...
Zdziwione były, jak widziały Daniele pierwszy raz?
Na początku to bardziej Daniele tak nieufnie podchodziły, ale już później się wszyscy dograli, że tak powiem, razem.
<laughs> Zdziwione.
No to jest złożona.
Ale bardzo spokojne są jak na Daniele.
To już wczoraj cię poznały, także dzisiaj już jest lepiej, tak.
Dzisiaj są na zielone. <laughs> Trek z owcą, czekaj, muflon. I go dokupiłeś, tak?
Dokładnie.
Bo tu macie hodowlę, czy jak to zrobiłeś?
On jest w hodowli, tak.
A ona gdzie jest? Zaraz obok.
Ona przybyła tutaj też niedaleko nas, można powiedzieć 50 km ode mnie.
Mhm.
Też takiej większej hodowli. No już całe stado do nas przychodzi, bo widzą wiaderko. I ja, masz. Przestraszyłyście ich tymi.
Nie. Patrz, idą do pana.
Chodźcie tutaj, Mika, chodź. Daj. Bliżej.
Dajcie mi
Chodźcie tutaj, chodźcie, nie bójcie się.
Nie. Tamten coś widzę.
A to maluchy tegoroczne.
Zostawiasz, czy musisz je zabrać, bo stado?
Zostawiam, zostawiam.
Krew. Bo one za chwilę bekowisko mają i one takie nieufne są?
Tak, no już takie już, wiesz, popatrzcie, chodzą nastroszone byki. Net się zacznie.
Ale to nie może w ogóle oczy zobaczyć. Nie, idę. Ale ma taką skarpetkę.
Jak one się dogadują, te dwa gatunki?
I też?
Chyba bez problemu, co?
Tak, bezproblemowo.
Ale trzymają się razem, czy raczej osobno?
Po prostu muflon trzyma bardziej dystans od byka Daniela, nie?
Mhm.
Przynajmniej u mnie tutaj, nie? Tak jest. Ale choć słyszałem, że i potrafią walczyć między sobą, nie?
To jeszcze powiedzcie mi, jak się wy nazywacie?
Jestem Emilia.
A ja jestem Gabriela.
Ile macie lat?
Ja mam w tym roku 12.
A ja już miałam 10.
A co hodujecie?
Ja hoduję fokę bantamkę z kurczątkami, jest ich 9 i koszami.
A ja hoduję kwokę też bantamkę, która ma 11 piskląt. I konia Tiarę.
I to jest twój koń, jeździsz na nim, tak?
Tak.
Samiec wydał sygnał ostrzegawczy i stado odchodzi.
Nie wiem, nie ma. Słyszą jakiegoś psa chyba.
Czyli zostawiliśmy ją otwartą i ona teraz wyjada najlepsze siano, tak?
Tak. O, to młoda bańka też z tego roku?
No, dlatego nie tego mam.
A tam jest
Z lipca.
Daniele opuszczają ten teren i idą do lasu.
Każdy byczek pilnuje swojego domka.
A tu jest między drzewami. Tam dwa są.
Dwa, tak. A jest, faktycznie, no. Trochę dalej też. O, to będzie walka na pewno.
właśnie ta łania, co ma czerwony kolczyk, to ona właśnie ma tego dziedziusia, co jest kremowy taki.
Aha, dobra.
On jest właśnie jedyny, co ma różowy nos i jest kremowy taki.
To tam
Taki
Ale ładnie
fajnie,
biały.
idzie.
fajnie wygląda tamten, nie? Przy tym drzewie tam.
I kto tu będzie samcem takim rozpłodnikiem?
Taka barwa. O.
Ten biały, Kuba?
Ten biały, tak.
On jest największy, czy jest któryś większy od niego?
To a już te byki walczą.
No myślę, że ten z prawej strony jest wielkością jego już, dorównał mu. O, właśnie ten, co wychodzi, nie?
Aha, podchodzi, ale ładnie jest.
Jessiki.
Myślę, że w nim takim widzę. Jest mocnej, mocnej budowy, bym powiedział.
To jest chyba Elliot.
No jedzą te żołędzie i same kapturki zostały, a
Tak,
Tak.
wszystko zjadły Daniele.
zostawiają. No.
A ten dziki?
A i tu masz pastuch wszędzie dookoła, żeby czasem coś nie weszło.
Tak, dookoła jest, no. Dokładnie, nieraz potrafi się tutaj dobrać jakiś piesek.
Ale tu chyba coś próbowało, co?
Coś próbowało, coś drapało, no ale coś małego.
Gdzie te chłopaki?
Trzech kawalerów.
Tak.
<laughs>
One zaraz śmigną na pewno.
A już się coś przymierzają, o.
O, pierwszy Boguś, Elliot drugi i trzeci Kuba.
Ten. Drugi. Czekaj. Kuba. Za chwilę rzeczywiście Kuba już będzie starszy. Nie no, to taki ładny. Ale teraz jak tak powiedziałeś, powiem ci, pięknie głowę nosi ten młody.
No, ładnie, ładnie.
Dog niemiecki.
To niemiecki Hektor.
Powoli kończymy zwiedzanie. Wracamy do domu.
Przytulas.
Ale fajnie zbudowany, fajnie.
Ja.
Jak ten piesek się nazywa?
Milo. Jack Russell Terrier.
Tak. I co my tu mamy? To jest...
To jest Maine Coon.
To są chyba te największe, jeden z większych kotów, nie?
To jest druga największa rasa.
Tak, to jest chyba największy.
Ojej, to ten to kurczaki może zjeść.
<laughs> Nazywa się Carmen.
I jeszcze jeden kicia, jak się nazywa?
Franek, Franciszek.
Który rządzi? Ten czy ten drugi?
A to jest mój kot tygrys.
A to już wy macie tych kotów tutaj z trzy, tak? O, już tamten dał dyla. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam, Przemek, Rasy Staropolskie i zapraszam na następny odcinek.